Ciemmo też zobaczycie, robimy akcję na piosenkę Mortarcia, kłamstwa. Tam kłamstwo... kłamstwo no. No. W sobotę robimy akcję o 20 na piosenkę Paliona zielone 3. Dobra, lecimy z tym koksem. Już mi się tak nie chce, ale piąta próba to jest. Nawet nie doszło do połowy w ogóle. Zęby, bo od roku czułem strach. Rozwalili mi psychikę, się nie chcę bać. Uwiziony w domu, by nie być na fotach. W mojej głowie znowu kontrole ma. Chciałem być za nim, pokochałem cię. Każdy, kto mnie zna, ci jak zmieniłeś mnie. Późna noc, mam już dość, że się przejdzie. Jasny włos przy mikro, też dwie. zawsze źle. Wódki, bludki, wszędzie na mój temat Szczęścia, szczątki, pomagałeś mi zbierać W innych się tłumaczę, dlatego siedziałem cicho Według was ja jestem inny, no bo odnalazłem miłość A, Czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres Nie chcę już oglądać się Było mi źle, było ci źle Ale to za nami, bo już nigdy nikt Nikt nie zabroni mi nic Tyle sobie wymyślili Wszedł kłamstwa, których już nie chcę znać nikt nie zabroni mi Bo rzadko który z was mnie widzi jak płacze Patrzą po odnach, że jestem sam Błyska mu aparat, ja nie mogę spać Jaki adres mam? I widzę kiedy się obudzę w komentarzach na YouTubie Znowu nieznajomy wbije Nie ma go naprawdę... No ta spoko powiem Jesteśmy w połowie Jest nawet, nawet okej okay jeszcze Nie wiadomo co będzie później

Było mi źle, było ci źle, ale to za nami, bo już nigdy nic Nikt nie zabroni mi nic, tyle sobie wymyślili Nie przejmujmy się już nimi, przecie kłamstwa, których już nie chcę znać Nikt nie zabroni mi nic. Ostatni statement nie było uczuć do maja. Olewam to, co gadają. To co ja mówię, to prawda. Zabolało mnie jak nigdy. jak cierpiałaś i co pisali do Ciebie podziwiam, że jesteś twarda, bo już dawno serce pękło mi Słuchaj. Ej, i nie chodzi mi teraz wcale o szukanie winnych Po prostu dajcie nam spokój, chcemy zagoić te blizny Patrzę każdego wieczoru, kiedy znów widzę jak płaczesz wiem, że już będzie inaczej. Części twój uśmiech zobaczę widziałem wszystkie diemy, te wszystkie kurki widziałem wszystkie diemy, Nawet te do twojej mamy To chory, bo nawet mamy życzyły w necie, ci śmierci krzywdzili bez konsekwencji Ja są przykładem dla dzieci, przecież nikogo. Nie raniasz, a ciągle ranią cię wokół. Ej, w ekipie nikt nie miał problemu, więc proszę dajcie jej spokój. O kurde. Mówiąc, tego się nie spodziewałem, że to jest Kinga. Ja pierdolę. Mocne, nie spodziewałem się tego, ale jedno. Teledysk taki słaby bym nawet powiedział. Nie no, teledysk spoko. O, skąd się puściło? Teledysk, spoko, słowa, nie za bardzo. No, beat tekst. Znaczy no, beat okej. Okay. Nuta fajna, tylko słowa o to chodzi. No dobra, widzimy się już po prostu w sobotę o 20 na oglądaniu zielone 3.